Witajcie na kanale Czajna kropka p l. Zapraszam do unboxingu kamerki samochodowej Xiaomi siedemdziesiąt mai w wersji Lite. Jakiś czas temu robiłem recenzję siedemdziesiąt mai w wersji Pro. Recenzję oraz różnice pomiędzy tymi dwoma modelami znajdziecie na stronie czajna kropka p l. Tym razem kamerka nie przyleciała z Chin, ponieważ została zakupiona w sklepie Cyfra kropka e u, który jest dystrybutorem marki siedemdziesiąt mai w Polsce. Za kamerkę w sklepie Cyfra kropka e u trzeba aktualnie zapłacić dwieście piętnaście złotych. Jest to wersja bez G P S a. Natomiast na AliExpress w oficjalnym sklepie siedemdziesiąt mai koszt kamery to czterdzieści siedem dolarów w momencie, gdy nagrywam ten unboxing, czyli przy obecnym kursie dolara wychodzi około stu osiemdziesięciu złotych. Jeśli chodzi o zakup na AliExpress, to tego typu kamerki kupuję jedynie podczas wyprzedaży, ponieważ wtedy udostępnianych jest wiele kuponów i można uzyskać w miarę fajną cenę, ale niestety tutaj te wyprzedaże na AliExpress są tylko kilka razy w roku, więc tutaj decyzja należy do Was, czy warto czekać kilka miesięcy i zaoszczędzić kilka złotych, czy kupić normalnie w Polsce z dwuletnią gwarancją. Przejdźmy zatem do rozpakowania paczki. Ogólnie w pudełku znajdują się dwie kamerki siedemdziesiąt mai, ale w tym filmiku zajmiemy się tylko wersją Lite. Drugi model to siedemdziesiąt mai Mini. O różnicach i porównanie wszystkich modeli Pro, Lite oraz Mini znajdziecie wkrótce na stronie czajna kropka p l oraz w kolejnych filmikach, także zapraszam do oglądania. Na opakowaniu nie znajdziemy loga Xiaomi. siedemdziesiąt mai jest to firma należąca do ekosystemu Xiaomi, czyli spółka, w której Xiaomi ma swoje udziały. siedemdziesiąt mai specjalizuje się w produkcji nowoczesnych urządzeń do samochodów, na przykład właśnie wideorejestratory, przenośne rozruszniki, czujniki ciśnienia w oponach czy podręczne odkurzacze samochodowe. Więc tak, na pudełku znajdziemy informacje na temat modelu. Jest to model Mi Drive D zero osiem, producent siedemdziesiąt mai, produkt siedemdziesiąt Dash Cam Lite, bateria pięćset miliamperogodzin, jest to typ baterii litowo-polimerowa, wspiera systemy Android cztery cztery oraz iOS dziewięć kropka zero i powyżej. Do kamerki można wsadzić kartę microSD pojemnością od szesnastu do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, klasa dziesięć i powyżej. Ja to jeszcze sprawdzę, ponieważ w wersji Pro też było do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, a spokojnie można używać sto dwadzieścia osiem. Sprawdźmy zatem, co znajduje się w środku. Na początku znajdziemy kamerkę siedemdziesiąt mai w wersji Lite. Przypomina ona bardzo wersję Pro.
Jest również mała i kompaktowa, dzięki czemu bez problemu będzie praktycznie niewidoczna za lusterkiem. Z przodu znajduje się wyświetlacz wielkości dwóch cali. Poniżej przyciski funkcyjne, o tym później w recenzji. Tutaj poniżej znajduje się włącznik. Z boku mamy wejście na karty microSD oraz na zasilanie. Natomiast z drugiej strony znajduje się głośnik oraz miejsce na uchwyt. Uchwyt może być z G P S-em oraz bez G P S-a. Moja wersja jest bez G P S-a. Zaraz pokażę Wam, w jaki sposób nakłada się to na uchwyt. No i tutaj mamy najważniejszy element, czyli szerokokątny obiektyw. Można to przekręcać góra-dół. Kąt widzenia wynosi sto trzydzieści stopni, natomiast w wersji Pro jest to sto czterdzieści stopni. No i wróćmy do opakowania. I tutaj mamy właśnie uchwyt do kamerki. Działa to na takiej zasadzie, że powiedzmy, że ten uchwyt zainstalowany jest na szybie i kamerkę od góry przesuwamy, czyli na takiej zasadzie. I w każdym momencie można tą kamerkę zdemontować, wysuwając po prostu ją z tego uchwytu. Czyli wkładamy w uchwyt, wyciągamy z uchwytu i montaż jest naprawdę bardzo prosty. Dalej mamy właśnie naklejkę elektrostatyczną, czyli w pierwszej kolejności naklejamy naklejkę elektrostatyczną i na tą naklejkę naklejamy uchwyt i wtedy można montować kamerkę, wsuwając ją na uchwyt. Tutaj mamy dalej także instrukcję obsługi. W instrukcji nie ma języka polskiego. Kabel zasilający o długości około trzy i pół metra oraz na końcu zasilacz samochodowy jednoportowy do zapalniczki. Tak wygląda pełny zestaw opakowania kamerki samochodowej siedemdziesiąt mai w wersji Lite. Recenzję kamerki w pierwszej kolejności znajdziecie na stronie czajna kropka p l. Następnie wrzucę filmiki z jazdy w dzień oraz w nocy i później nagram recenzję wideo. Także zapraszam do odwiedzania strony czajna kropka p l, ponieważ tam znajdziecie kupony rabatowe do AliExpress oraz do pozostałych chińskich sklepów internetowych. Na kuponach można czasami zaoszczędzić naprawdę dobre pieniądze. Także ja teraz dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.